Siema, z tej strony Jarkos. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jak było na Mistrzostwach Świata w Nowym Jorku. Muszę wam powiedzieć, że to był mój pierwszy lot y, za ocean samolotem, ale że co, że lecimy sobie dziewięć godzin samolotem i, i tutaj Maciek do mnie mówi, że tutaj, nie wiem, nie śpi sobie dziewięć godzin, bo dostaniesz jetlaga. A ja na niego patrzę, a on sobie śpi tak normalnie, no nice, a no i co, no po przyjeździe z, z samolotem do Nowego Jorku na lotnisko oczywiście były problemy, że co, czekamy sobie półtorej godziny na bagaże, bo są problemy, oczywiście unlucky. <laughs> Spotkaliśmy też tam Lukiego, który miał lot sześć godzin wcześniej, a <laughs> przyjechał godzinę po nas, bo miał opóźniony lot. <laughs> Także X D. Hotel mieliśmy bardzo fajny, trzydzieści pięć pięter, my mieszkaliśmy na trzydziestym trzecim piętrze, skąd mieliśmy fajny widok. Jeżeli chodzi o mm, pokój do treningów, to był on w hotelu. Minusem tego było to, że można było grać tylko trzy godziny na dzień maksymalnie, gdzie trzeba było się zapisywać i tak dalej. Mm, ogólnie plan mieliśmy cały rozłożony na wszystkie dni, że mieliśmy te śniadanie i tak dalej. Później były jakieś wypełniane, wypełnianie dokumentów, media day. Jednego dnia mieliśmy na przykład zwiedzanie obiektu tam, gdzie graliśmy, tego stadionu, to chociażby <laughs> pojechaliśmy sobie, no nie wiem, no, na sześć godzin sobie idziemy i, i że co, że sześć godzin sobie tam czekamy, a, a się okazuje, że zwiedzamy pięć minut, bo każdy w sumie zwiedzał po pięć minut i wszystkie grupy to była chwila, ale że co, że czekamy sobie sześć godzin i cały dzień jest zmarnowany. No niestety tak było. No jeżeli chodzi o same gry, to w sumie zacząłem, powiedziałbym, że bardzo dobrze, bo po pierwszej grze byłem na piątym miejscu, później po dru- drugiej grze byłem już na tam siódmym miejscu, więc wciąż w tej czołówce. No ale <laughs> późniejsze gry, że co, że grałem sobie dwie gry dobrze, a później dostaję sobie snajperkę na początku gry i wszystkie gry się psują. W sumie kolejne gry już się zepsuły i spadłem na tam pięćdziesiąte drugie miejsce.
Co teraz Jarko zrobi, halo? Co się dzieje? Patrzę na killfeedzie. Ja pierdzielę, <laughs> zawsze przepraszam, ale co się dzieje? Top osiem! Czy Jarkos wygra pierwszą grę? Czy to będzie jego najlepszy dzień w życiu? No to jest jedna z najlepszych jego gier. Zobaczmy, cztery fragi, ale zero maców! Zero maców teraz!
O, i teraz sprayowany top siedem, ale jaka dobra to była gra dla naszego zawodnika.
Zobacz. Ajajaj. Top jeden.
Zobacz na fragi, tylko Bugha ma więcej fragów.
W tej pierwszej gry się bardzo dobrze tam mm, zaczęło, że zapowiedziało, że później tam, że się już zepsuło.
Jarkos wyeliminowany przez Kartsa, niestety Jarkos ginie nam na samym początku tego meczu.
Teeq to powinien właśnie takie wakey wakey up lekkie sobie zrobić, ponieważ no nadal go nie widzimy w tym top dwadzieścia.
Wakey, wakey up. I niestety Letwik zabija Jarkosa teraz. Więc niestety ta piąta gra
Rip Jarkos.
No ale tak naprawdę jestem zadowolony z tego, że mogłem tam być na, na tym turnieju, bo, bo co, bo wyniosłem cenne doświadczenie, które tak naprawdę już po przyjeździe do domu zauważyłem, że jakby korzystam z tego doświadczenia, które tam zdobyłem i które jest tak naprawdę ważne i cenne. I co, no bo ważne jest właśnie, żeby wynosić wnioski z tego typu gier, turniejów. Nawet jeżeli coś nie pójdzie, to później można to wykorzystać i można przez to później wygrywać. No ale mniej więcej tak to wyglądało. Później tam już oczywiście wracaliśmy samolotem do, do nas, do Polski. To już akurat na drodze powrotnej to już akurat spałem prawie całą drogę, to akurat mogłem sobie na to pozwolić. No i chyba w sumie wydaje mi się, że to tyle. Teraz już wiecie, jak wyglądał World Cup moimi oczami. Standardowo możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał filmik oraz subskrypcję. Ponzdro.